Siemanko, wirusiomaniacy. To jest drugi odcinek z serii Survival z braćmi. To są koledzy.
Elo.
I w tym odcinku przejdziemy tą straszliwą górę, na której spotkaliśmy ostatnio pająka. I chłopaki...
Nie, pójdziemy w wyprawę.
No tak, wyprawę na drugą stronę tej góry. A tak to będziemy musieli zdobyć 3 łóżka.
No ja już jestem
I rozbudować nasz domek. To są też cele na dzisiaj.
Musimy idziemy na wyprawę, to musimy zebrać dużo jedzenia. Chodź, zbieramy jedzenie.
Dobra, a ja w tym czasie... A wy w tym czasie zasubskrybujcie kanał i... No i po prostu tyle.
No.
Ja wezmę dorsze. Ale nie, najpierw zanim dorsze, to...
Tak, ja będę zbierał wszystko.
Dynie! Znalazłem dynię, chłopaki! Chłopaki, znalazłem dynię.
Dynie? Dynie?
Dynie, pumpkiny tak zwane.
Ja też mam.
I mam jedną pochodnię, tak.
Kurde, nie mogę znaleźć żadnej świni.
A ja znalazłem dynię i za chwilę będę dorsze robić. O Boże.
A i też musimy pójść do piwa.
O nie! A nie! Wspomnienia! Dorszu, dorszu. Jadłem cię cały dzień. Zabiłem właśnie dorsza. Będę musiał to w montażu.
Nie, nie.
Będę musiał...
Ja
O, królik. Cześć, króliś. Będziesz Banban. Garden of Banban.
zaraz go zabiję.
Dosłownie będę miał dużo do montażu, jak ten... <gasps> Czarne jagódki, jagódki.
A w ogóle będziesz...
Czarne jagódki, jagódki.
A będziesz montował ten i tamten.
Czarne jagódki. On ja zrobił... O nie, ej, macie koordynaty naszej bazy?
Co?
Zrobiliście koordynaty naszej bazy?
No nie.
A wiecie, gdzie ona do jasnej ciasnej jest?
Tak, ja jestem obok właśnie jej. A ja wiem, jakie kordy.
Kurde, ej, właśnie przez przypadek zeszłem na drugą stronę tej. Znalazłem jaskinię.
Ej, powiedz kordy bazy.
O nie, no tylko tego tu zabrakło.
289 na 145.
Jak ja nie mogę nawet F3 kliknąć. Mamy o, widzę bazę!
Czekaj.
Widzę bazę!
Nie. Nie.
Widzę bazę.
Minus 2652 na 66. O, to są kordy.
Widzę bazę, widzę bazę.
Dobra.
Dobra.
Też mam pochodnie. To jest pierwsza sprawa, a druga...
Dobra. Czekaj, ja mam dużo jedzenia, ja mam dużo jedzenia.
Masz dużo jedzenia, to je przepalaj. A ja w tym czasie powiem o sponsorze odcinka, czyli mnie, jeśli chcecie mnie wesprzeć. Subujcie kanał.
I Dawida wokół.
Jak ostatnim razem mówiłem, że ile razy powiem I vote you know podczas tamtego odcinka, to w tym odcinku ile razy powiem zasubskrybujcie mój kanał. Raz, dwa, trzy. Musicie teraz zalajkować.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O, ktoś zalajkował i zabiłem krowę. Kurde, ale mnie to wkurza, te jagódki. Czasami sobie...
Ja to o jedzeniu wiem.
O, miam, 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 miam. Pyszne jagódki, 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 pyszne jagódki.
I przepalam to.
Dobra, a wiecie co? Halloween. Halloween.
Mamy dopiero nawet dużo jedzenia już. Idźcie zbierać żarcie, bo mamy mało go. Ej, a masz jakieś dorsze?
Przed sekundą mówiłeś, że mamy go dużo.
No, nawet mamy, ale musimy mieć go więcej, bo nie przetrwamy. O, kto to postawił?
Ja.
No.
Ten, kto zalajkuje ten film, to w poprzednim odcinku jeden z jedna osoba, która zalajkowała, pojawi się na filmie.
Możemy tak zrobić, ale potrzebujecie Discorda albo jak macie psychę, musicie nam podać numer, a podejrzewam, że nikt nie ma psychy. I nie mówię tak, żebyście pisali, po prostu to jest bardzo niebezpieczne.
<laughs>
I macie skórę tak przy okazji.
Nie, ja mogę tak zmontować, żeby było, że widz by się pojawił. No.
Co?
To ty będziesz mógł przesłać ten film i ja to zmontuję.
Ja zmontuję sam. Dorsz! Nie, to nie jest dorsz, to jest wołowinka. Jesteś wołowinka, a wołowinka ląduje mi w ekwipunku.
To jest dobre.
Gratulacje, Kacper, robisz
Dobra, mamy 14. Ej, czekajcie. Robię podsumowanie jedzenia. Mam 14 steków, 3 cooked chicken i
Tak.
Co jest?
te. Nie.
O, to dużo!
Wszystko mam w skrzynce.
A ja nam łowię jeszcze rybki.
O, a ja już nie mam jedzenia, muszę wziąć.
Okej.
Ale to jest bez sensu, bo my zbieramy żarcie, a ciągle się to marnuje.
Ja mam je...
Ej, musimy wyruszyć
O.
Ej, ty masz wędkę?
wyprawy. Musimy wyruszyć wyprawę.
Nie, nie mam wędki. Mam miecz i trwałość życiową.
Aha.
Ej, musimy wybrać.
Proszę bardzo, nic tu nie ma. Proszę bardzo.
Jutro
Niech będzie roślin, niech wungiel nam zasila.
Kasper, następnego dnia, jak już będzie ranek, lecimy, bierzemy jedzenie i idziemy nawet na wyprawę do kopalni po jedzenie, żeby zobaczyć, czy jest wioska gdzieś. Wszystko zlutować.
No. Mhm, tak. Bo obawiam się jednak jednej rzeczy, że ta wyspa jest otoczona wodą i będziemy musieli płynąć łódką cały odcinek.
Ja zrobiłem screena kordów bazy.
Podejrzewam, że tą bazę jednak to jest taka chwilowa baza na dwa odcinki.
No trudno, ale kordy tutaj ten.
A i tak przy okazji to jest...
Kordy sobie zapiszę i będzie fajnie.
Który to jest przycisk? Dobra, nie wiem, który to jest przycisk. Ale pamiętajcie. O! Co? Upieczony... O, dobra. Wiem, to... Okej. Nie chciałem tego akurat zdjęcia, ale... Niech będzie. Będziecie mieli jako zwiastun tych odcinków. Wydaje mi się, że taki zwiastun będzie okej. Prawda, chłopaki?
No.
Taki zwiastun. Taki 10-sekundowy zwiastun z naszych przygód. Jagódki. Okej. Mam... I jak dużo macie jedzenia?
Jedzenia? No, w skrzynce masz.
W sumie to znalazłem opuszczony statek.
Co?
Co?
Ale nic nie było.
To co nam nie
Marchewki
Człowieku? Czy co nic mówisz?
Ale nic tam, mówię, że nic tam nie było ciekawego, tylko marchewki i tyle.
i papier.
I papier.
Bierz te marchewki, wszystko się nada. Ej, mam dla kogoś darmowe buty.
No,
Kto pierwszy do mnie przyjdzie, ten zdobędzie darmowe buty. I uwaga, przekraczamy górę. O! Krowa nic nie mówiłem. Chodź tu.
Monondiela.
Chodź tu.
Kurde.
nowy biom, nowy biom.
Czemu ktoś zabiera patyki z tego?
Nowy biom.
Jaki było?
No, biom.
A! No.
Co?
No, nowy biom. Ale chodźcie wszyscy do bazy.
No idę, idę właśnie. I wiem,
Bo już się robi ciemno.
że seria może się wydawać nudna, bo tylko łazimy, gadamy i wam opowiadamy żarty. Yo! Ale naprawdę my się staramy tutaj. O, pieczywko. A dodatkowo.
Ale no, z ranka się zacznie prawdziwa, prawdziwa gra.
No. O, przy okazji z ciebie spotkałem pierwszego, to masz skórzane budki.
Nie mów tego.
No?
O! Skórzane buty dostałem, dzięki.
Co mam nie mówić?
Nie, nie, nic. Ej, jeszcze, ej, no nie, no noc się robi, musimy odczekać.
Ja się zgubiłem.
O nie! Będę musiał wycinać dane fragmenty, żeby wyglądało, że ty do nas w końcu dotarłeś, a tak naprawdę będziesz się tepał. A tak naprawdę to ja...
No ja go mogę to topnąć i topnąć go.
Nie, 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 nawet nie mam opa.
Dobra.
Nawet nie mam opa, stary.
Ja mam.
Stary. Stary. Zombie! Zombie, zombie! Masz! Uwaga! Zombie, zombie atakuje. Ała! Moje pierwsze obrażenie chyba w tej serii.
Serio?
No, może.
Ja już dostałem tyle obrażeń.
Kurde, szkielet. Dobra, nie mam szans na przeżycie.
Dobra, słuchaj.
Oj, kurde,
Ej, gdzie?
a nie, wioska, wioskę, mam wioskę.
Co?
Ej, wioskę.
To słuchaj, to widzowie, ten odcinek zakończymy sobie wyjątkowo wcześniej.
Wioska.
Bo...
Nie, czekaj, nie, nie.
Nie czekaj.
Ale to nic tam nie lutuj.
Czekajcie się.
Nic tam nie lutuj w takim razie. Zapisz kordy i wracaj do nas.
Dobrze.
Kasper, nie kończ tego filmu, bo jest strasznie krótki.
No.
A mieliśmy jeszcze iść na wyprawę.
No.
Poczekaj.
Kasper, o co ci chodzi? To skończyłeś nagrywanie?
Nie, nie skończyłem nagrywania, tylko robię zdjęcie.
Czemu? A ty wiesz, że to się nagrywa wszystko?
Ile szmaragdów?
No, wiem, że to się nagrywa. O kurde.
Ile szmaragdów?
I po co?
Szmaragdów.
A.
Ile?
Nie wiesz. Dobra, dobra, słuchajcie, chłopaki. Teraz wszystkie tylko... Zombie! Co kurde...
Ej, jest kowal!
No i...
Jest kowal. O, 3 diaksy!
No ty, czy ty tam lutujesz?
Nie! On ma 3 diaksy, pokaż ile żelaza, co? Żelazne budki, 3 złota, 3 diamenty.
Ale wiecie... Ej, a ty to chociaż nagrywasz, żebym miał co do filmu pokazać?
No chodźmy tam.
Uznaję to za nie. Dobra, widzowie. Robimy wielką wyprawę. Bierz wszystko.
Wszystko, co się da, bierz.
Ja też?
Bierz, tak.
Z tej wioski?
Wyprowadzamy się z tego domu.
Dobra, bierz wszystkie. Słuchaj, bierz wszystkie elementy tego domu.
Wyprowadzamy się.
Wyprowadzamy się. Dokładnie. Mamy dużo jedzenia.
Tak, panki.
Mamy dużo jedzenia. Zbierz wszystko. Zbierz pochodnie. Nie zbierz wszystko po prostu.
Wrzucaj na drewno.
Mam powiedzieć, jakie kordy, czy nie?
Tak, powiedz.
Tak.
Kurde.
Dobra, czekaj. Dobra, już mam.
Siekiera mi się zniszczyła. Została jedynie ta.
Kurde.
Drzwi na wagę złota.
Okej, mogę wam powiedzieć, jakie są kordy.
No.
130, ten minus 170.
130 ksys? Czytasz?
Tak.
I czy 130
Tak, 130.
tysięcy.
130.
O, to Kasper, ja już wiem, gdzie iść.
Tak. No to jest niedaleko bardzo.
Dobra.
To jest bardzo niedaleko.
Dobra, Kasper, idziemy.
Czekaj, ja tutaj tego domu... Dobra. Zostaniemy tutaj, zostawimy tutaj ruiny jako pamiątkę.
Chodź, ze mną, chodź za mną. Ej, Kasper. Chodź, Kasper, za mną.
Zostawimy te ruiny, jako żebyśmy pamiętali, skąd pochodzimy.
Idziesz za mną?
Dobra. Tak, idę dosłownie cały czas za tobą. Uważaj, pająka.
Fajnie. Ja nic nie widzę, bo mam ekran zasłonięty kordami.
Masz, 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 masz. Kurde, pomóż mi ich. Już nieważne.
Sorry, bo ja poszedłem już. Chodź tędy i zaraz tu już jest wioska.
Tak, możemy zrobić
No kurde, creeper. O, creeper. O, dobrze mu tak.
Tylko, co się tu dzieje?
Potrzebujesz jedzonko?
Nie, ja mam.
Spoko.
Już, ej, tutaj jest jaka wielka wioska!
O. Gdzie, co?
Ogromniasta ta wioska!
Jesteśmy na 130 równo.
Nie uwierzę, nie uwierzycie, jaka ona jest duża. Mieści jakieś kilka hektarów, moim zdaniem.
Czekaj.
To jest taka wielka.
Kurde, to jest żart. Siekierka mi padła.
Nie, ginę, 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 ginę.
Nie, nie gincie.
Umarłeś?
Nie, żyję, ale gdzie jest ta wioska? Ja nie widzę. Jestem na kordach, którym powiedział list.
O, jest tu wioska. No, minus 100, minus 150 chyba, albo nie.
A, czekaj.
Kurde. Kurde, wszystko naraz.
To jest duża, więc powinniście zauważyć.
O, jest! Jest! Widzę, widzę! Mamy!
No mamy.
Gdzie? O! Ej, help, help, help! Pół serca, help!
Ona jest ogromna właśnie.
Tu! Tu! Do domku!
Jezus Maria.
Do domku, do domku!
Już, chodź, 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 chodź.
Ja lutuję całą.
Jezus Maria, pół serca.
Nie!
Pół serca mi zostało. Kasper.
Masz jedzonko. Masz jedzonko, bierz, bierz.
Ja mam, nie musisz żać. Jezu. Ale jak blisko było śmierci.
O Boże. Szczerze powiem ci, że widzowie, widzicie, akcje dzieją się tutaj naprawdę mocne.
Jaka ogromna ta wioska, nie usłyszycie. Cały czas jakieś nowe skrzynie znajduję.
Dobra, wychodzimy stąd?
Dobra.
No, wychodzimy.
Halo? Okej.
Bierzemy jagody i bierzemy milion żarcia.
Okay.
Powiem wam, już nie będziemy musieli potrzebować w ogóle tego jedzenia.
Ej, mam kolejnego kowala.
No.
Ej, kolejny kowal.
O, siema.
Ej, Kasper, chodź do mnie, jest. No, dużo rzeczy. Kasper!
Ej, ale wy jesteś w tej samej wiosce?
Co?
Tak, Kasper, tak,
Ja nie wiem.
Ała!
Kasper. Masz, trzymaj, spodnie.
O, dzięki! Niezłe wdzianko, osiągnięcie, a ja mam... O, okej, już rozumiem. O, kowal.
Gdzie jesteś? Ja się zgubiłam.
Kowal chyba.
Co? Nie, ja już wszystkie kowale zebrane.
Proszę się. Siema.
O, widzę skrzynkę, nie wiem czy...
No.
Ja wszystkie już... Ej, golem jest. Ja atakuję golema.
Ej, dobra, ta wioska. Wiecie, że jeszcze tam dalej się ciągnie? Wiecie, jeszcze list tam dalej jest.
O.
Tam dalej są różne rzeczy.
Przepraszam, że was kradnę, villagerowie, ale...
Czekajcie, ja niszczę golema.
Ty niszczysz golema, naprawdę?
No tak, niszczę. Ej, creeper!
Really? Co on ci zrobił?
Nie.
Ten biedny golem. Nie, szczerze powiem wam, widzowie, jest to chyba najciekawszy odcinek, jakbyście mieli ten.
To miasto bardzo wioska, która ma kilka hektarów.
Ale wydaje mi się.
Czekaj, ja wchodzę przez...
Co? A, to był creeper, okej. Rozumiem. Mam tutaj.
Ej, duża jest ta wioska, ogromna.
Ogromna bardzo.
No, wydaje mi się, że tak dużo nie ta wioska jest większa od.
Ej, bierzcie łóżka, bierzcie łóżka, bierzcie łóżka.
No wziąłem już, wziąłem, spoko oko.
Czemu?
O, jakie ciekawe bloczki.
Ta wioska jest taka ogromna.
Mam tyle łóżek. No właśnie, znalazłem tego.
Jagódki! Nagrywam za chwilę.
Po co nam tyle łóżek?
Nie wiem, oj.
5 sekund, kurde.
Nie wiem, można pokazać.
No, dobra, widzowie, wydaje mi się, że takim akcentem jak najbardziej możemy zakończyć.
Tak.
Ała! Ała!
Ale nie, już kończymy.
Tak.
No a ile trwa już ten film?
Już ci mówię, ten film już trwa prawie 20 minut, dlatego to odpowiedni czas, żebyśmy zakończyli tą przygodę dzisiaj. Do zobaczenia!